Cześć wszystkim, witam Was w najnowszym odcinku Ogarniając Uniwersum. W dzisiejszej odsłonie zajmiemy się komiksową historią niezwykle tajemniczego, potężnego i nieustraszonego obrońcy Wakandy, gdyż pojawiał on już się wielokrotnie w komentarzach z waszymi propozycjami pod wieloma poprzednimi filmami, jak nie wszystkimi. I tym samym odpowiemy sobie na pytanie, kim tak naprawdę jest Black Panther. Black Panther został stworzony przez Jacka Kirby'ego i Stana Lee. Zadebiutował on w pięćdziesiątym drugim numerze Fantastic Four z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego. Jest to jedna z najważniejszych postaci w komiksach od Marvela, ale nie ze względu na to, że był istotnym członkiem Avengers, ale dlatego, że jest pierwszym czarnoskórym superherosem, który pojawił się w publikacjach wydawnictwa Marvel Comics. W pięćdziesiątym drugim i w pięćdziesiątym trzecim numerze Fantastic Four poznajemy go już jako w pełni ukształtowaną postać i przywódcę Wakandy, który zaprasza do swojego kraju Fantastyczną Czwórkę poprzez swojego emisariusza na wielkie polowanie organizowane na ich cześć. Reed Richards oczywiście przyjmuje zaproszenie od emisariusza przywódcy Wakandy, w ogóle nie wiedząc o istnieniu kogoś takiego jak Black Panther, i wyrusza do odległego afrykańskiego kraju wraz ze swoimi kompanami, nie spodziewając się, że to oni staną się celem polowań. Podczas wielkiego polowania Fantastyczna Czwórka zostaje zaatakowana przez tajemniczego wojownika w czerni, który pojedynkuje się z całą ekipą. Umiejętnie ich rozdziela i w efekcie udaje mu się pokonać każdego z osobna, ale ostatecznie zostaje postawiony pod ścianą i wyjawia im swój sekret, że tak naprawdę tajemniczy Black Panther i przywódca Wakandy, który zaprosił ich na polowanie, to ta sama osoba. Lider narodu Wakandy wyjawia im również powód, dla którego z nimi walczył. Otóż polowania przez niego organizowane mają przygotować go na powrót jego śmiertelnego wroga, Ulyssesa Klawa. W następnym numerze w retrospekcjach poznajemy też genezę Black Panther. Z jego opowieści dowiadujemy się, że jest on synem T'Chaki, zamordowanego przez wcześniej wspomnianego przeze mnie złoczyńcę Ulyssesa Klawa, który był synem Fritza Klawa, nazistowskiego pułkownika służącego podczas drugiej wojny światowej pod baronem von Struckerem. Jeśli chodzi o śmierć ojca T'Challi, tak nazywał się Black Panther, to komiksy się trochę rozjeżdżają w kwestii samych okoliczności, w jakich doszło do wydarzenia, bo według tej wersji z roku sześćdziesiątego szóstego został on zabity w Wakandzie, broniąc swojej wioski i złóż wibranium przed niegodziwym Ulyssesem Klawem, a w drugiej zginął po spotkaniu z przywódcami innych państw, którego celem było wynegocjowanie dostępu do zasobów naturalnych Wakandy oraz otwarciu handlu z tym krajem, który zawsze bardzo się izolował. Punktami wspólnymi obydwu opowieści pozostają jednak osoby, które w całym zajściu uczestniczyły. Ofiara, czyli T'Chaka, zabójca Ulysses Klaw i syn T'Chaki. T'Challa nie był jedyną osobą noszącą tytuł Czarnej Pantery. Tytuł ten T'Challa przyjął po swoim wujku Sianie. Tu użyłem sformułowania tytuł z tego względu, że w Wakandzie nadawano go najsilniejszemu i najmądrzejszemu wojownikowi, który wraz z jego otrzymaniem stał się przywódcą Wakandy.
Co prawda był to przede wszystkim również tytuł dziedziczny, ale jak widzicie, najpierw trzeba było sobie na niego zasłużyć. Pierwszym władcą tego państwa i strażnikiem bogatych złóż wibranium był Bashenga. Jednym z ważniejszych przywódców poza T'Challą i T'Chaką był również Azari, czyli ojciec T'Chaki i Siana, który władał Wakandą podczas drugiej wojny światowej. Azari stoczył nawet walkę z samym Kapitanem Ameryką w roku czterdziestym czwartym. I tu uwaga, Azari wygrał. Potem Rogers zaprzyjaźnił się z ówczesnym Black Panther, z którym to postanowił walczyć ramię w ramię przeciwko nazistom. O ich wspólnych zmaganiach z najeźdźcą możecie przeczytać w serii Flags of Our Fathers. Siła każdego człowieka noszącego tytuł Black Panther płynęła nie tylko z morderczych treningów, ale również z właściwości tajemniczych ziół, które były podawane przyszłemu władcy Wakandy podczas rytuału przejścia. Zioła te wyostrzały zmysły oraz niezwykle zwiększały szybkość, siłę i wytrzymałość. Jak widzicie, fikcyjne państwo Wakandy ma niezwykle ciekawą i tajemniczą kulturę, ale nie dajcie się zwieść wrażeniu, że ten kraj to tylko zbitka mało rozwiniętych plemion. Dzięki niezwykle bogatym złożom naturalnym, w tym złożom wibranium, które pojawiło się na ziemi w dużej ilości za sprawą upadku samotnego meteorytu, to Wakanda stała się jednym z najbogatszych narodów świata, z technologią przewyższającą wielokrotnie możliwości innych państw w komiksowym świecie Marvela. T'Challa, pomimo tego, że był władcą Wakandy, to nie siedział tam dwadzieścia cztery na siedem nic nie robiąc. Często współpracował z różnymi innymi superbohaterami, a gdy kilka razy połączył siły z X-Menami, poznał Ororo Monroe, czyli Storm, z którą potem zaczął się spotykać, a w końcu nawet się ożenił. Podczas swojej kariery jako Black Panther uczestniczył w wielu różnych ważnych wydarzeniach, na przykład podczas Civil War walczył po stronie Kapitana Ameryki, uczestniczył w walkach podczas serii Secret Invasion, był również istotną postacią w serii Dark Reign. W czasie wydarzeń z serii Avengers versus. X-Men, gdy te dwie potężne drużyny stanęły naprzeciw siebie, to po przeciwnych stronach barykady stanęli również małżonkowie, czyli T'Challa naturalnie po stronie Avengers, a Ororo po stronie X-Menów. Po tej sytuacji ich ślub został anulowany. W serii Original Sin był ważnym członkiem jednej z grup Avengers prowadzących śledztwo w sprawie śmierci Watchera. T'Challa, poza tym, że był członkiem Avengers, należał również do Illuminati, grupy, w której skład wchodzili jedni z najbardziej wpływowych i potężnych herosów ze świata Marvela, czyli Black Bolt, Iron Man, Doctor Strange, mister Fantastic, Namor, Charles Xavier i właśnie Black Panther. Postać Black Panther zostanie powołana do życia na wielkim ekranie za sprawą filmu Captain America Civil War w roku dwa tysiące szesnastym, a w jego rolę ma się wcielić Chadwick Boseman. Po Kapitan America Civil War Black Panther pojawi się również we własnym filmie w roku dwa tysiące osiemnastym. Na dziś ode mnie to już wszystko. Mam nadzieję, że odpowiedziałem na przynajmniej część waszych pytań związanych z Black Panther. Jeśli jeszcze jakieś macie lub znacie jakieś ciekawe informacje, które nie zostały podane w filmie, to czujcie się zaproszeni do dzielenia się nimi w komentarzach. A na zakończenie najważniejsze pytanie do was. O kim chcielibyście zobaczyć kolejne odcinki Ogarniając Uniwersum? Dzięki za uwagę, komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie. Radioactive promieniujemy najlepszą stronę rozrywki.